Powoli zbliża się październik, mamy już posadzoną cebulę, więc czas powoli przygotować miejsce pod nasz czosnek. Oczywiście będziemy go sadzili za około 2-3 tygodnie, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak to zrobić i kiedy, to zapraszam na film. Po przepieleniu oczywiście mojej grządki będziemy sadzili czosnek, natomiast jeżeli chodzi o sam czosnek, to w Polsce najbardziej lubiany, doceniany jest czosnek odmiany harnaś, który cechuje się tym, że bardzo fajnie wytrzymuje te okresy chłodne w Polsce. Mamy tutaj przed sobą dwa rodzaje i tak naprawdę jest to ta sama odmiana, tylko główki się różnią wielkością. Zamówiłem sobie kilka główek takich dużo, dużo większych, czyli około 7 cm. Jeżeli Wam zależy na przykład na takiej wielkości główkach, które też dadzą Wam właśnie takiej wielkości czosnek, no to warto sobie zamówić to nieco wcześniej, z tego względu, że powiedzmy na tonę zebranego czosnku to może 100 kg jest takich ładnych główek, bo standardowo główki czosnku mają około 50-55 mm i wygląda on mniej więcej tak. Oczywiście nie jest on malutki, ale jeżeli ktoś chciałby mieć większy, to warto sobie ogarnąć ten temat właśnie teraz. Sam czosnek oczywiście warto wysadzić w zależności od warunków atmosferycznych, ale możemy się tutaj umówić, że będzie odpowiednia pora mniej więcej od połowy października do początku listopada. Jest to obiektywny termin, w którym nie przepałujemy i powinien nasz czosnek się zakorzenić, a dopiero zieloną część wypuścić na wiosnę. Wiemy już kiedy, teraz pytanie, jak posadzić nasz czosnek. Oczywiście nie sadzimy całych główek, tylko dzielimy je na ząbki, więc przejdźmy do rozdzielenia naszego czosnku. Tak sobie właśnie dzielimy. <laughs> Aż wyskoczył. Czosnek podzielony, bardzo ładne ząbki wyszły z tego. I tutaj oczywiście mamy dół, tutaj mamy górę i w ten sposób będziemy sadzić. Teraz pytanie tylko, w jakiej odległości od siebie i jakie odległości między rzędami i oczywiście jak głęboko. Już Wam tłumaczę. Jeżeli chodzi o odległości między każdym czosnkiem, czyli między każdym tym ząbkiem, to w jednym rzędzie robimy to co 5 cm, możemy dać nawet do 8 cm, ale odległość między rzędami niech to będzie 15 do 20 cm. I dokładnie tak samo sprzedawca też tutaj zaznaczył, że taka jest odległość, czyli od 15 do 20 i co 5 cm Jest to naprawdę spoko opcja. Czosnek wtedy ma, że tak powiem, miejsce na to, żeby się rozrastać. A więc my zabieramy się za czyszczenie naszej grządki, a wy, gdybyście potrzebowali takich ciekawych porad, to oczywiście zapraszam do siebie na kanał, bo w tym roku bardzo dużo informacji wpada i podejrzewam, że jeszcze dużo bardzo ciekawych informacji wpadnie. Więc jeżeli mnie nie obserwujesz, to zapraszam. Trzymajcie się. Pozdrawiam.